W piątkowym vlogu ja się dopiero witam z wami przed 12, ale byłam z siostrą na zakupach. No, teraz wstawiłam pranie i zaczynam powoli robić obiad. No, właściwie już ziemniaki przygotowałam. Ogórki do mizerii. No i mielone muszę zrobić jeszcze. No i muszę spakować prezent dla Dagmarki zaraz, na jutro. I za chwilę wam właśnie pokażę, miałam wam pokazać. Zapomniałam. Okej, że tak powiem. Jestem. Aparacik różowy. Już wyjmę i wam pokażę, jak on wygląda. Jedną ręką jest ciężko trochę wyjąć z tego pudełka. Jest taki różowy kotek. Taki o. I tu jest do tego różowa smycz. Tak, tak, tak. I kabelek do ładowania. Więc no, jak zwykle. Kupiłam też jej to Fifi, bo lubi. I lubi ostatnio fioletowy kolor, więc taką fioletową torebeczkę z kotkiem. No, w takim opakowaniu się znajduje. I zobaczymy jutro, czy jej się spodoba ten prezent. Ej, jaka pogoda jest śliczna. Tak gorąco jest na słoneczku i w ogóle fajnie jest ciepło, w ogóle nie wieje, może troszkę. No pięknie jest na dworzu. No szok. No, także tyle właśnie chciałam powiedzieć. Piję drugą kawę, kończę właściwie pić. Idę się brać zaraz za to mielone, bo tego najbardziej właśnie nie lubię robić. Się brudzić w tym. No ale no cóż, niestety. Na razie to. Jeszcze przychodzę do Was z pytaniem a propos aloesa, bo ja nigdy nie miałam, ale zawsze chciałam i nie wiedziałam, że on puszcza takie długie, o, to jest ten taki i on takie wysoko rośnie, ma takie białe kwiatuszki. Ja nie znam się na tych kwiatkach, bo nigdy nie miałam i nie wiem, czy coś, nie wiem, czy on tak ma rosnąć do góry, czy jego się jakoś odcina? Coś? Nie wiem. Może ktoś wie, to napiszcie mi. W ogóle to jestem zdziwiona, tfu, tfu, żebym zaraz nie wygadała, że on mi w ogóle rośnie, czy co, może nie potrzebuje za bardzo opieki, czy coś, bo mi kwiaty zawsze wszystkie... Nie ma ich po kilku dniach. No może aloes jest inny. No i właśnie się zdziwiłam, bo ja w ogóle się nie znam tego kwiatka, że on właśnie takie coś wypuszcza. Się zastanawiam, czy to mi podejdzie pod sufit, czy nie.
Nie wiem. Mięso już mam przyprawione, przygotowane. Zostało tylko obtoczyć w bułce tartej i najgorsze, smażyć. Nienawidzę smażyć. No. Tylko ziemniaki później nastawię i dokończę ogórki robić. Jeszcze szczypior i jogurt naturalny i będzie gotowe. Ale słońce świeci ładnie. By poszło gdzieś, ale nie wiem gdzie. Na razie. Obiad muszę robić, więc... Okej, obiadek już na szczęście gotowy. Mamy mizerię, ziemniaczki i kotlety mielone. Więc ja idę teraz sobie w końcu zjeść. <laughs> Chciałam pokazać mój outfitik dzisiejszy. Taka bluzeczka i takie w kratę spodnie, kolczyki. To jest Sinsaya, co ostatnio kupiłam. No. I oglądam Tajemnicę Miłości. <laughs> Hejka, w sobotę, kolejny dzień vloga. Jakieś hałasy za oknem, nie wiem, czy będzie w ogóle mnie słychać. Ja dzisiaj o 10 się dopiero obudziłam, więc no trochę długo pospałam. Dzisiaj mamy urodzinki Dagi. Ja już umyta, włosy też. Słoneczko ładne dzisiaj świeci, znowu chyba piękna pogoda jest. Ja zrobiłam twarożek z rzodkiewką i szczypiorkiem, będę sobie wstawiała takie bułki do piekarnika. Pokazuję twarożek. No i będę jadła śniadanie. Później muszę sobie poszukać coś jak zwykle do ubrania. Na razie tyle. U mnie to normalnie jak nie remont, to teraz piłują znowu od rana. Boże, nie da tam spokoju, chwilę ciszy. Ani nagrywać nie mogę, ani nic nie słychać, ani nic, nie. Okna pozamykałam, bo mówię, może coś będę słyszała, ale okna nawet nic nie dały. Więc otwieram z powrotem, bo to nie ma sensu. Jest tak ślicznie. Dobra, bułki wstawione. Zrobię sobie herbatkę, moją ulubioną, może wam pokażę. Prześwietliło mnie trochę brzydko. Gdzie ona jest? Saga malinowa. No, muszę kupić, bo już widzę, że 3 torebki zostały. Okej, mam moje śniadanko. Jest herbatka malinowa, twarożek ze szczypiorkiem i rzodkiewką i bułeczki cieplutkie.
Okej, mam makijaż skończony. Nie płakałam, jakby było widać. Zawsze jak przy oczach maluję, to mnie łzy lecą. Trochę sobie na oko nałożyłam takiego kolorku, rozświetlacza i tak o. Za chwilę będę się ubierała. No, ale jeszcze chwilę muszę jeszcze jechać po jedną rzecz do sklepu. Przychodzę z moim outfitem, który się nie mogę zdecydować. Spodnie jeansowe, taka niebieska bluzka z takimi ramionami. Nie wiem. I ten nowy, o, <laughs> kolczyki. No i ta bluzka. Jestem jak zwykle niezdecydowana. No, na razie tak, jakby co to oczywiście wam pokażę, jak się coś zmieni, bo już nie bywa. <laughs> Okej, chyba jednak zostaję w tej bluzce, bo to nie ma w ogóle sensu żadnego. Już zmieniać, jest ładnie. Ja już jestem u Dagusi. Dagusia taki, o, założyła sobie już aparat, nie? Fajny? No, będzie robić zdjęcia. Nie? <laughs> Jechaliśmy teraz na myjnię, umyć samochód. Później idziemy do sklepu na zakupy, bo jutro niedziela. No i zamknięte sklepy. <laughs> Ciepło jest dalej fajnie. Nie wieje, więc git. A my właśnie na grillu. Robimy grilla sobie. Jest fajna pogoda.